Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu na moim YouTubie. Nie wiem, które to jest nagranie, chciałem powiedzieć, ale zapomniałem sprawdzić. Dobra, tutaj przeciwnik tak niestandardowo zaczął F4, natomiast ja jako złośliwy zawodnik też zacząłem niestandardowo, to znaczy przez B6, ponieważ generalnie rzecz biorąc ludzie często lubią sobie ustawić tutaj tego gońca na G2, więc ja lubię moim gońcem kontrować przeciwnika. No dobra, także pierwszy błąd mi skliknęło mi się tutaj. Tak to jest, jak zbyt agresywnie rysuje się strzałki. No dobra, mówi się trudno, żyje się dalej, jakoś sobie z tym problemem poradzimy. Tutaj już przeciwnika zbejtowałem, bo on zapewne chciał grać kamienną ścianę, a teraz kamiennej ściany już nie będzie. Dobra, to ja ustawię w takim razie z drugiej strony przez G6 i chyba będę chciał zagrać przez F5, żeby wziąć pod kontrolę pole E4. To jest właśnie strzałka, którą chciałem wtedy narysować, ale mi <laughs> za bardzo nie poszło. Mówi się trudno. Także generalnie rzecz biorąc, ja będę się chciał skupić na tym, żeby zablokować ewentualną ekspansję przeciwnika na skrzydle królewskim. Jak tutaj go zablokuję, to już będzie całkiem git. Dobra, widać, że przeciwnik chce atakować właśnie przez E4, także ja tutaj blokuję, bo jeżeli on by zagrał i E4, i D4, to już bym się mógł poddać, bo moje figury w ogóle by się nie miały gdzie ruszać. Dobra, to się tutaj rozwijam dalej. Oczywiście wszystko w kontekście kontrolowania tego pola E4. W ogóle się zastanawiam też, czy później nie zagrać A5, koń A6, koń C5. No ale dobra, przeciwnik się tutaj już poddał, także jest to ok. Przeciwnik się już poddał, miał ten plan zagrania E4, ale zobaczył, że ja mu tego nie przepuszczę i się tutaj załamał psychicznie. To już jest jakiś plusik. Ok, przeciwnik mnie tu atakuje i słusznie. Czyli co? On ewidentnie chciałby tutaj C5 przeprowadzić. Ja bym ewidentnie nie chciał, żeby on C5 przeprowadził, także sam przeprowadzę C5, żeby tutaj jego życie utrudniać. Chociaż w sumie może nie powinienem się tego tak obawiać. Może przez D5 trzeba było zagrać, ale wydaje mi się, że C5 ma tutaj sporo sensu, żeby zablokować i cały czas to pole E4. Tak wydaje mi się, że dla niego najlepszą decyzją będzie wybić i zagrać D5, żeby zabunkrować tego mojego gońca z B7, ale wtedy myślę, że przeprowadzę po prostu E6, tutaj na upartego tak trochę. Ale myślę, że to całkiem słuszne podejście. Ok, przeciwnik tutaj sobie wtrącił w ten sposób atak.
Okej, jakiś to sens ma, na pewno. Tutaj muszę uważać na jakieś tego typu jeszcze ataki, żeby nie było tutaj jakichś nierozwiązywalnych problemów. Natomiast tak, nie bardzo mi się podoba, że mi tutaj będzie podwisało w momencie, kiedy przeprowadzę ten mój pomysł, także myślę, że tutaj wtrącę bicie na D4. W razie co zbiję na C3, po prostu chciałem wyjaśnić tą strukturę, żeby pozbyć się tego problemu. Ok, to już tutaj osiągnąłem to, co chciałem, więc mogę na spokojnie hetmanik C8. Chodzi oczywiście o to, żeby tutaj obronić. Przeciwnik żadnego wieża B7, hetman B7, goniec F3 nie ma, bo na koniec mam koń C6, się zasłonię. Także z tej strony problemów nie będzie. Ok, przeciwnik wypatrzył, że punkt E7 osłabiłem i teraz na E7 mnie tutaj chce atakować. Chciałem być przez moment sprytny, ponieważ wymyśliłem, że zagram koń C6, koń C6, hetman C6 z groźbą mata i przeciwnik wtedy nie będzie mógł zbić na E7, ale niestety okazało się, że będzie mógł zagrać goniec F3 i wtedy mam tutaj srogie kłopoty. No dobra, także nie chcę, ale muszę się obronić. Czasem trzeba, czasem mówi się trudno, trzeba się obronić, żyje się dalej. Ale tutaj przyczajony tygrys, ukryty smok, ponieważ zobaczcie, że u przeciwnika jest sporo słabości. Myślę, że te słabości będą dla mnie na plus, ale to muszę poczekać. Muszę poczekać. Muszę najpierw spacyfikować tą aktywność przeciwnika, a później ruszę do kontry. No dobra, i co tu przeciwnik zrobi? Tak szczerze mówiąc, trochę się obawiam zagrania C5. Z groźbą po prostu hetman B3 szach i zgarnięciem na B7. Tak myślę, jak ten problem rozwiązać. Znaczy, jest pewnego rodzaju plusik, ponieważ jak przeciwnik zagra C5, to sobie gońca zamknie. Także w sumie to chyba nie będzie straszne, bo on zagra C5, ja zagram E6. Myślę, że to będzie git. Myślę, że to będzie git. Od biedy to nawet gońcem na C6 pójdę i koniem na A6 i tutaj na D5 go przestawię. Także dobra, tutaj nie ma żadnych problemów, nie ma się totalnie czego obawiać. No i zobaczymy, co teraz przeciwnik zadecyduje, co tutaj przeciwnik zrobi, ponieważ ewidentnie mocno się zastanawia, mocno się wgłębia w tą pozycję. Zobaczymy, co tutaj wyliczy ciekawego. Tak szczerze mówiąc, to tutaj od uzyskania przewagi dzieli mnie jedno posunięcie. Jak zdążę zagrać skoczek C6, jak zdążę rozwinąć tego skoczka, to już jest super. To już wtedy przeciwnik nic nie jest w stanie mi zagrozić, nic nie jest tutaj w stanie mi zrobić. No tylko pytanie, czy uda mi się zdążyć.
No dobra, ewidentnie tutaj myślę, że każdy widzi, co przeciwnik chce. A mianowicie przeciwnik chce stuknąć na E7 i trzeba przyznać, że wygląda to dosyć problematycznie. To ja z tym problemem pocznę, to jest ciekawa kwestia. No nie wiem, czy... No, znaczy tak, gońcem to na pewno bić nie będę chciał, bo tutaj mi wjedzie gońcem i będą związania, także to nie. Pytanie, czy skoczkiem? Skoczek bije, pionek bije, goniec bije, skoczek bije F5 na koniec. No i tak średnio bym powiedział, to wygląda. <laughs> Ale tak wpadł mi ciekawy pomysł do głowy, król F7 po prostu. Też nie wiem, czy to nie będzie zbyt optymistyczne trochę. No dobra, no nic tu nie poradzę, no chyba to jest w ogóle jedyne. No dobra, czyli nie chcę, ale muszę. <laughs> No dobra, to jest sroga defensywa. No ale cóż, nie można się było niczego innego spodziewać, no bo jak w debiucie straciłem dwa ruchy na zagranie goniec D5 i z powrotem, no to musi się skończyć niedobrze. No dobra, przeciwnik mnie tutaj atakuje dalej. Oj, skończy się to niedobrze, jestem tego pewien. No bo tak, jak zbiję, no to on odbije. Wieża FC1, no i generalnie po mnie, krótko mówiąc. Więc chyba w ogóle jedyne jest odejście. No dobra, to odchodzę, co poradzę. Bo tutaj generalnie on C5 ewentualnie z szachem będzie mógł przeprowadzić, ale to raczej się nie będę tego obawiał. No tutaj jest to pewnego rodzaju zyskiem dla przeciwnika, że zgarnął parę gońców. Ja postaram się zrobić tak, żeby ta jego para gońców jakoś się za bardzo nie rozegrała. Ale za to skoczek się rozegra. No, trzeba przyznać, że przeciwnik dobrze kombinuje, dobrze kombinuje. No to tak, jak zagram E6, to jest to generalnie rzecz biorąc samobójstwo, ponieważ koń E5 i jak pójdę na G8, to skoczek E7 z widłami. Także nie za bardzo mi się to podoba.
No to chyba kolejny ruch, którego bardzo nie chcę, ale bardzo muszę. No nic nie poradzę. Przecież to już śmierdzi tutaj matami jakimiś. No ale no nic mądrzejszego nie miałem. Bo muszę jakoś tego skoczka wprowadzić do akcji. Widzicie, szachy są bardzo okrutne pod tym względem, że często są takie sytuacje, że brakuje jednego ruchu, żeby wyrównać. I tak przez całą partię ci brakuje, brakuje, brakuje i na koniec przegrywasz. <laughs> To są okrutne sytuacje, ale się zdarzają. No dobra, no to bronimy się dalej. Cyk. No dobra, muszę tutaj odbić hetmanem. Aha, i tak stracę, bo na B7 mi wpadnie. Kurczaki. No dobra, mówi się trudno. A nie, hetman B7 nie będzie chyba takie groźne. Aha, bo B5 grozi. Oj, to całkowicie tego nie widziałem. Dobra, tutaj to już... O, dobra, to już w ogóle hetmana stracę. No dobra, to mnie tutaj przeciwnik rozłożył całkowicie na łopatki, muszę przyznać. W sumie to trochę sam się rozłożyłem na łopatki, ale przeciwnik bardzo elegancko to wykorzystał. No nie, no dobra, tutaj to goniec D5 oczywiście przesądziło o sprawie. Natomiast generalnie rzecz biorąc, to bym się chciał ustawiać przez G6, goniec G7 i F5. I wtedy jest bardzo fajna kontrola nad polem E4 i zazwyczaj wychodzi to bardzo dobrze. Natomiast tutaj tych dwóch ruchów mi zabrakło i <laughs> przeciwnik mnie po prostu zajechał, a ja nie zdążyłem dokończyć rozwoju. No ale cóż, mój błąd, ja tutaj miskliknąłem. Ok, więc jeżeli podobało Ci się to nagranie, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, aby dostać powiadomienie o kolejnych nagraniach oraz też powiadomienie o transmisjach na żywo, które być może niedługo pojawią się też już na YouTubie. Także zasubskrybuj, żeby być na bieżąco. Także dzięki za uwagę i pa pa!